Nie ma tak zrobić porównanie dwóch wersji jednej gry, którą bardzo lubię. Witajcie bardzo serdecznie w tym oto czy przedświątecznym, czy świątecznym wydaniu porównawczym z dwóch wersji na GameCube'a i Xboxa. Możecie słyszeć, że mam trochę taki zaniżony zdecydowanie głos, ale chorowałem ostatnio i częściowo z tego powodu też nie było filmów, żeby się lepiej czuć. SSX Tricky sobie odpalimy. Najpierw wersja GameCube'owa, którą znam, bo to była pierwsza w sumie wersja i gra, jaką kupiłem za bardzo śmieszne pieniądze. Dzisiaj ta gra kosztuje niesamowite pieniądze. Ogólnie ja miałem w planie nagrać film bez mojego głosu, żeby było czyste porównanie. Stwierdziłem jednak, że to będzie troszeczkę w stosunku nie fair do was, ponieważ wy, jeżeli mnie oglądacie od lat, co najmniej 15, to wiecie, że ja nagrywam z głosem. I oczywiście profesjonalnie wypadałoby pokazać to bez mojego komentarza, bo takie filmy też się przyjmują, ale to zależy od twórcy i od zasięgów i od tego, czy są podbijane te filmy. Bo zauważyłem od kilku miesięcy, że są takie triki, żeby nie tylko zagrać w tą grę, ale podbijać filmy na zasadzie jakiegoś tam strzelenia gwiazdki i ten film gdzieś tam dalej się potrafi roznieść. Także jak dałoby radę, bardzo bym was prosił o podbijanie tych filmów. Nie wiem, na jakiej dokładnie zasadzie to działa, czy to jest czas wymagany do tego od publikacji, 2 tygodnie, jakoś tak, i dopiero wtedy można podbijać ten film, czy przez 2 tygodnie. Niektórzy mogą podbijać te filmy, żeby filmy się lepiej roznosiły. Pokażę wam tylko intro z wersji GameCube'owej na Xboxa. Ona może być w minimalnie lepszej jakości, ale już nie będę wam tutaj specjalnie zawracał gitary z tym, bo nie chcę wam też zająć tyle czasu, ale myślę, że jak jesteście, to chcecie zobaczyć, co tutaj dokładnie będziemy mieli do obejrzenia i ja wam będę mógł zaprezentować pewne rzeczy. Weźmiemy sobie na razie single event i może sobie na razie wezmę inną postać, bo zawsze brałem Edka, ale Edek jest taki, że poprawczak go chyba nie wychował za bardzo odpowiednio. JP. Wygląda jak Johnny Bravo, nie wiem, co o tym myślicie, ale podobny jest. Wezmę sobie Mobiego. Lekkie przeziębienie mnie dopadło, więc ten głos mój może być zupełnie inny od do tej pory, tak jak mogliście słuchać. Wezmę sobie na razie może taką deskę, która będzie w miarę szybka i zwrotna na zakrętach. I tak, ja bym chciał wybrać sobie Elysium Alps, czy Elysium Alps, ponieważ tam będzie jeden fajny utwór, nawet o którym wam mówiłem w pierwszym SSX-ie, którym nagrałem 2 miesiące temu materiał z PS2 w Europie.
Czy w Stanach, już nie pamiętam. Nie, w Stanach. W Stanach nagrałem SSX-a pierwszego. Tricky to jest tak naprawdę remaster jedynki. I to jest jeden z niewielu przykładów w serii, kiedy mamy do czynienia z taką niepełną numeracją serii. Jest jeszcze symulator kozy, która ma już trójkę, a powinna być dwójka, no ale okej. Trudno tutaj decydować o czymkolwiek. Ja się muszę tego nauczyć, żeby włączać te 60 klatek w OBS-ie, bo to jest dla mnie dalej temat możliwy do ominięcia. Tylko że GameCube to jest taka platforma, co? To jest taka platforma, gdzie nie zawsze wystąpi 60 klatek w pewnych grach, bo tam się tnie, o, tutaj mamy spadek do 30 czy nawet do 20, więc granie na tej wersji jest możliwie uciążliwe. Na Xboxie w ogóle nie ma takich spadków. To już tutaj możecie sobie niedługo... A, dobra, wcisnąłem Y, który mnie resetuje z jakiegoś tam punktu widocznego. Tylko że ja chciałem sobie odpalić inną muzykę. Wybaczcie, że tak powtarzam tą muzykę, ale jest po prostu świetna. Nic na to nie poradzę, że ja jestem taki dzieciak wychowany na... Powiem tak, krzywdzącym jest stwierdzanie kogoś na etapie jakichś pokoleń, które moim zdaniem nie wnoszą nic do charakteru danej osoby. Czyli powiedzmy jakieś pokolenie Y, baby boom chyba? Milenialsi i tak dalej. Powiecie, no ja jestem takim milenialsem, nie? Tylko że taki ze mnie milenials, że ja wiem, o co chodzi w tych klasyfikacjach, nie? Pewnych pokoleń. Tylko że dla mnie to jest krzywdzące trochę, tak wpakować wszystkich do jednego worka. I tu mi nie idzie kompletnie. Może ta płynność też ma znaczenie, ale mam skupienie, spokojnie. To jest zagwarantowane wam, że mam to skupienie. I takie określanie już kogoś na podstawie, kto kiedy się urodził. No po pierwsze, prosty fakt jest taki, że nikt nie wybierał daty urodzin, narodzin. I każdy urodził się w takim momencie, jakim żył i żył w takim czasie, w jakim żył, więc to jest trochę takie głupie twierdzenie, moim zdaniem. To jest tylko taka moja luźna dygresja, bo wiele rzeczy mi się... Kurde, muszę się oduczyć tego Y. Cały czas wciskając go. Co chwila. I każdy z nas jest inny. To nie można tak segregować kogoś, że o, powiedzmy, on jest milenialsem, to on nie wie, jak wyglądała, powiedzmy, kaseta VHS, bo nie wiem, powiedzmy, chwilę liznął tej technologii i coś tam, nie? Okazuje się, że młodzi ludzie, którzy mają dzisiaj po 10 lat, 15, nie ma ich dużo, bo to jest raczej zawsze promil. Nie ma nigdy tak, że jest jakieś potraktowanie tu pokolenia tak, że wszyscy na Spotify'u siedzą i tyle i grają w Robloxa.
I tak jak tutaj widzicie, mała wstawka, tu musimy zrobić Uber Tricka, żeby jeszcze więcej punktów zdobyć. One zazwyczaj nie są łatwe, ale jak się dobrze wyląduje, to na tym etapie mamy jeszcze więcej punktów i kolejny Uber Trick aż do skończenia trasy. Tylko że ten triki, on jest do pewnego momentu. Jak nie będziemy robić żadnego triku w przeciągu powiedzmy przykładowych 20 sekund, to wtedy już, o właśnie, obliczyłbym na 15. To już musicie od nowa cały pasek sobie tam mielić. Trochę robię te triki takie same, ale trudno. Chciałem dzisiaj takie nagranie zrobić, bo powiem szczerze, nie miałem pomysłu za bardzo na film, na takie ukoronowanie prawie końca roku. Nie miałem, serio, nie chciałem się tam bawić w podsumowanie roku, bo rok był jaki był. Może kiedyś się przypomni, to najwyżej coś powiem. Kurde, i tutaj zawsze się człowiek wywala. I jest to bardzo niefajne, takie określanie kogoś na podstawie, nie wiem, ktoś tam się urodził w takim roku i on nie ma zielonego pojęcia dosłownie, jak ta technologia wyglądała, czy coś innego, bo no, gdyby takie było gadanie, to warto wziąć na poprawkę to, że nie dałoby się studiować historii jakiejkolwiek, starożytności i tak dalej, tylko to by przepadło w czeluściach takiego twierdzenia, że ty masz 20 lat, to ty nie możesz się wypowiadać o latach powiedzmy 50., jaka muzyka wtedy dominowała. Z dupy dla mnie tłumaczenie i ja nie wchodzę w to, dla mnie nie ma takiego określenia. Jak ktoś się chce w to bawić, proszę bardzo, ale to nie dla mnie jest. Każdy jest indywidualny i ma swoją wiedzę na określone tematy, którymi się zajmuje. I ta gra jest właśnie takim przykładem, że czas leci, będzie miała w przyszłym roku 25 lat. Ja widzę, że po takiej młodzieży w stylu 10 i mniej, w ogóle takich gier nie ma u nich w dyskusjach, w ogóle kompletnie. Wiem, że tacy mają swoje gry, powiedzmy Minecraft czy jakieś tam inne gry i to jest normalne, bo każdy ma tam swoje gry, jakie pierwszy raz zapoznał. Ale chodzi o taką pogłębianie zajawki na historię, żeby to też sobie przećwiczyć. No coś te triki mi nie wychodzą dzisiaj. Znaczy taki swobodny zjazd, żeby tylko brąz ewentualnie zebrać. No i tutaj, jak widzicie, no, zbiera się te punkty. I tutaj trzeba... Nie wiem, czy uda mi się. No i już muszę nadrabiać połowę paska. Brawo. Walnięcie orzełkiem w słupek.
I niestety coraz mniej ludzi będzie się interesowało takimi grami, więc dlatego też, cholera, co ja robię? Nie ten przycisk. Dlatego ja będę pokazywał takie gry mniej znane. Mi nie zależy, wiecie co, na jakich przebojowych tytułach z tego roku, nie wiem, Clair Obscur Expedition 33, to jak to się tam nazywa, bo są mieszane uczucia co do tej gry, jednym się podoba, drugim się nie podoba. Ciężki RPG, ale widowiskowy, jedni też z drugiej barykady powiedzą, że gra jest zrobiona prawie jak w AI, czy jak ja to mówię od niedawna, w III. Niczym efekty zmarnowane miejscami w takich grach, które już są tworzone za pomocą III, że miało być lepiej. A tu niestety nie wyszło. Chyba jeszcze przyciskiem B robi się punktacja, ale... Oj, chyba nie. To jakimi przyciskami się robi? Bocznymi tylko? Dziwne. Myślałem, że jeszcze przyciskiem... A nie, przyciskiem B się przyspiesza. No dobra, no to trzy przyciski tylko do akcji.
Robbery! Hillside robbery, you lot!
I płonąca flaga Wielkiej Brytanii. O, i udało się odblokować wpis do książeczki z różnymi przecudowanymi trikami. Zapisujemy grę. Pokażę wam też, jak wygląda ten proces, bo niby pierdoła, niby nic takiego. Po co pokazujesz, to marnujesz cenne sekundy na tym jakże życiodajnym YouTube'ku, bez którego nie można żyć. Można żyć bez YouTube'ka, ale ja to robię dla pasji, dla niczego więcej. I przejdziemy teraz do Xboxa, no i tam siłą rzeczy obraz będzie lepszy. No to lecimy z platformą zieloną. Wersja Xboxowa, mam nadzieję, że się odpali, bo z tym napędem też mam jakieś drobne problemy. Nie jestem w sumie w stanie powiedzieć dlaczego. Parę razy czyściłem ten napęd, parę razy odłączałem tasiemkę. Czasami nie wyłapywał płyt, czasami wyłapywał. Ten napęd jest mocny, bo on czyta nawet najbardziej porysowane dyski. Ale tu widzę, że ma jakiś kłopot. I naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje. Jak przed chwilą mnie odpalił. O, i tu już się zaczyna. I może być nawet taki problem, że przez 10 minut nie odpalę gry. Miałem takie coś, a jak na świeżo włączyłem, to od razu. Więc nie wiem, czy tam jest coś ze stykami nie tak, czy coś. Bo żeby wam nie skłamać, ja nie zainstalowałem tej gry. O, dobra, jednak ruszyło za drugim razem. Dlatego nie instaluję też gier tak do końca na Xboxie, bo wiem, że to jest łatwiejsza praca dla napędu i tam się on nie męczy, ale no, prawda jest taka, że ja nie korzystam z tych konsol nie wiadomo jak ile na dobę, bo <laughs> nie da się fizycznie tego poskromić wszystkiego. Sprzętów jest tyle, a życie jest tylko jedno.
Więc tego nie da rady przemielić w jeden dzień, tylko potrzeba na to czasu swoistego. To już sobie pominiemy. I jak widzieliście, tam był making of, a to jest DVD content. I ja nie jestem pewien, czy to się czymś różni dokładnie, nawet ja tego nie sprawdziłem, ale to już, wiecie, mniejsza o to. Wydaje mi się, że tam jest tylko filmik, jak tworzono tego SSX-a Tricky. A tu jest cały zestaw, już nawet muzyka, filmy na temat audio, jak się tworzyło, postaci, jak się tworzyło i tak dalej. Więc taki fajny zestaw kulisowy z produkcji gry. Uważam, że każda gra bardzo dobra, która może mieć jakąś bogatą historię tworzenia z tam jednej, drugiej, trzeciej, kolejnej odsłony, to powinna mieć coś takiego. Taką zbiorczą ilość całej takiej historii, bo nawet krapy mają takie filmiki z produkcji, ale to nad nimi nie warto się pochylać. Chociażby American Ten Most Wanted, kurna, nie wiem, jak się nawet ten tytuł nazywał, omawiałem go w Lipnych Grach odcinek chyba czwarty czy piąty. No lipa straszna z tą grą. Dobrze, że jej się pozbyłem, mimo tego. No i dobra, i ponownie wezmę sobie Elysium Alps, ale już żeby wam nie chociaż i tak będę chyba zanudzał. Nie wiem. Mam nadzieję, że nie. Że nie pomyślicie w ten sposób, to inną muzykę puszczę, żeby nie było ciągle tego samego. Chociaż i tak jej tam nie będzie słychać, ale dobra, nieważne. I co ja chciałem rzec? I z tym moim Xboxem to ja jeszcze będę musiał sprawdzić nie tylko, że napęd, chociaż napęd i tak działa, tylko ma swoje humory. Tackę trzeba będzie tam do ładu doprowadzić, między innymi trzeba tam gumkę, która przesuwa tackę. No nie no, kurde. Ogarnąć. Oj, sama muzyka się zmieniła na peak time od Rasmusa, więc no już niech leci. Nie będę kombinował. No teraz ładnie. O kurde, jak na początek to całkiem, całkiem. I tu zobaczcie, że tak, jest 16:9. Ja tu mam grę puszczoną w NTSC. Bardzo zajebisty obraz jest, bo gram na modchipie Aladdin. Tylko że będę musiał zmienić, nawet nie jestem pewien, czy uda się wgrać innego soft moda, w sensie bardziej to oprogramowanie, bo nie chcę EvoX-a, tylko bym chciał, jak to drugie się nazywa? To drugie się nazywa nie EvoX, tylko... Wyleciała mi nazwa z głowy. Może dlatego, że jeszcze tak średnio się czuję, ale chciałem nagrać coś już dla was, żeby było na ten koniec roku, bo potem będzie gadane, że <gasps> cicho się zachowujesz i tak dalej. Nie, po prostu nie miałem czasu. To nie, że się tam przejmuję wyświetleniami, że niskie czy coś. Mi to wisi całkowicie, nie? Tylko bardziej chodziło o to, że za bardzo nie miałem pomysłu jednolitego, jaki film nagrać.
I dlatego tak też wyszło. Tu trzeba nowe triki za każdym razem robić, bo będziemy dostawać mniej punktów. Chociaż niech tutaj na tej wersji będę miał brąz, jeżeli się uda. I zauważcie, że... Bo nie dokończyłem myśli. Szeroki ekran mamy. 60 klatek niemalże cały czas. Pentium 3 zdaje egzamin, no niepodkręcony. Overclockingiem. Może kiedyś nawet nagram na ten temat film, czy warto podkręcać konsolę do jakichś tam nie wiadomo jakich możliwości, bo można Xboxa pod 1,4 GHz podkręcić i tam dopierdzielić 128 MB RAMu dla już naprawdę fajnego obrazu i minimalnie łatwiejszego, szybszego nawet wczytywania płyt, czy w ogóle już samej szybszej efektywności konsoli. Nie wiem, czy jestem za takim zabiegiem. Powiem szczerze, że mam mieszane zdanie. Chyba że dałoby się rozwiązać pomysł z posiadaniem dwóch konsol, ale to już wtedy mniej sprzęt oddzielny, a to też nie jest takie lekkie. Ogarnięcie jednego, posiadanie drugiego, w jednym coś się schrzani, a w drugim nie wiem, co się tam stanie. Nie wiem. Pan procesor powie, że nie będzie działać i w dupie ma twoje zachęty na pogranie w coś fajnego. Więc taka rzecz też wchodzi w grę, ale ja zastanowię się nad tym, czy nagram taki film z takich moich bardziej przemyśleń tego typu. Czy będzie to zdawało egzamin? Czy przekonam was do tego, że... I tu się zastanawiam, czy warto przerabiać konsolę w taki sposób, oprócz zdejmowania blokady regionalnej, bo ja za tym bardziej jestem, żeby zdejmować blokadę, bo ona jest z grubsza niepotrzebna. Oprócz z wyłączeniem tylko gier japońskich, z którymi możemy sobie nie poradzić w odczytaniu, co tam trzeba robić, bo nie znamy hiragany, katakany. Przeważnie mieszanki tych dwóch rodzajów alfabetów japońskich. Ładnie. Może jest szansa na brąz, ale nie wiem. I tak jak widzicie, cholera. O, tutaj nawet można trzy kombinacje aż wcisnąć, ale nie wiem, czy ja to zrobię. I w zasadzie z Xboxem to jeszcze mi został internet, bo zmieniałem niedawno internet. Niestety na jakiś gorszy, bo sygnał nie dość, że mi nie dochodzi do pewnych urządzeń. Do PS4 dochodzi, do Xboxa 360 dochodzi, do Seriesa dochodzi. A jak podłączę Ethernet do Xboxa pierwszego, to wychodzi mi jakiś komunikat o błędnym DNS-ie podpisanym z Insignii, który jest wymagany do dzisiejszego grania na tej konsoli, już wiekowe tytuły mające 20x lat. Czy tam może jeszcze nie 20. O, mam już brąz. <clears throat> Ja ostatecznie nie wiem, jak ten film w ogóle wyjdzie, czy mój głos będzie adekwatny do tego, ale mam nadzieję, że zrozumiecie moją niedyspozycję. Ja chciałem, mówię, tak jak już jeszcze raz powiem, chciałem coś nagrać, żeby nie było, że jestem cicho, niepotrzebnie. Czasami człowiek potrzebuje takiego spokoju, żeby nie robić potem głupich tam przejęzyczeń i tym podobnych przykrych spraw. Później ktoś to przeinacza i wiadomo, ale to już nie mój problem. I 60 klatek, ale zauważcie, że tekstury śniegu są naprawdę w bardzo dobrej jakości. To jest chyba najlepsza, nie chyba, tylko zdecydowanie, technicznie wersja na konsolę szóstej generacji. Ponoć z 3 lata temu? Mniej więcej? Jakiś projekt fanowski się uruchomił, czy jakaś petycja w związku z tą grą, żeby ją zremakeować. Dlaczego akurat tą? Czy ludzie uznają ją za najlepszą, bo ona wprowadza dużo świeżości, nawet jeżeli jest to jedynka w takim sosie troszkę zmodyfikowanym, dodane trasy, postacie i nowe triki razem z utworami. Na razie jest to projekt. Nie wiem, czy fani to zrobią. Czy EA dało jakieś światło moderom, czy jakiemuś studiu. Dobra, można tutaj z pustami się trochę ruszyć, jak się snowboardziarz zaklinuje, ale tutaj już... O! Nie, myślałem, że trika zrobiłem lepszego. I tutaj na ostatnią chwilę można do momentu, aż nie zniknie, nie będzie zanikać ten na dole tak zwany hint, podpowiedź z najlepszą kombinacją, to wtedy uda nam się i tak ten trik zrobić. Nawet jeżeli on zniknie, a my dalej robimy ten trik i wylądujemy poprawnie, to wtedy już mamy ten zapewniony pasek i dalej się nabija. A ja sobie pojadę w lewo tym razem. Ale naprawdę na Xboxie gra się, no, nie ma co się dziwić, najlepiej, bo to jest platforma, która do dzisiaj potrafi szokować wykonaniem gier. Nawet jeżeli jest tam jakaś emulacja gier na tą konsolę z poziomu Seriesa i dupa, i nie dojechałem. Na lepszej technicznie wersji, ale na GameCube też się dobrze gra. To kwestia wyboru, jak wolicie. To nie przeszkadza w niczym. Takie obiektywne i subiektywne jednocześnie opisywanie gier. Mi się podobają obie wersje, ale wydaje mi się, że na Xboxa jest obiektywnie lepsza. Nie tyle, co ja tak sądzę, co też inni uważają w ten sposób. Na karcie pamięci w padzie nie ma żadnego już miejsca. Co myślicie na temat porównania technicznego, gameplayowego, dźwiękowego SSX-a Tricky, tak zwanego pseudo dwójki na dwóch sprzętach Nintendo GameCube i Microsoft Xbox, czy Xbox, jak ja mówię. Wesołych świąt Wam życzę, szczęśliwego, owocnego świetnego nowego roku 2026. Będzie co pokazywać, nie obiecuję nie wiadomo jakich tam rzeczy z tym związanych, ale może się coś tam uda zrobić. Film dostajecie na Wigilię, być może jeszcze na święta coś tam dogram, bo miałem w planach kilka filmów, ale to już się oceni, wybiorę sobie, jakie będą najzgrabniejsze do wybrania. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim i do zobaczenia w kolejnym, czy tam retro filmie, czy trochę z nowszych gier, nowych gier nadchodzących, czy tam jakichś innych przemyśleń na ten temat. Nie wiem, czy robić jeszcze na koniec, już tak powiem, film z PlayStation 4, czy jakieś tam nowe gry wychodzą co miesiąc, czy dać sobie z tym spokój, czy i tak będziecie dowiadywać się na ten temat jakoś. To też jeszcze wymyślę. Na razie, do zobaczenia, do usłyszenia.